Gandalf! You shall not pass!
They have a cave troll.
Cześć, witajcie w pierwszym odcinku gry, którą czekałem chyba z pół roku. Jest to LEGO Władca Pierścieni. I zaczynamy grę. Teraz w ogóle testuję nowy sposób nagrywania. I nowy sposób nagrywania dźwięku mikrofonu przez Audacity. Nie wiem, jak to wyjdzie, myślę, że całkiem spoko. I dajemy sobie nową grę. Już sobie zagrałem na tak testowo, żeby zobaczyć, czy to będzie mniej więcej płynnie chodziło. Chodzi ok, więc zapisujemy sobie na zapisie pierwszym i ruszamy w przygodę. I Gandalf z marchewkami oczywiście. Ok, spoczko, spoczko. I zaczynamy od opowieści.
It began with the forging of the Great Rings. Three were given to the elves, immortal, wisest and fairest of all beings. Seven to the Dwarf Lords, great miners and craftsmen of the mountain halls.
And nine rings were gifted to the race of men, who above all else desire power. For within these rings was bound the strength and will to govern each race. But they were all of them deceived, for another ring was made. In the land of Mordor, in the fires of Mount Doom, the Dark Lord Sauron forged in secret a master ring to control all others. One ring to rule them all. But there were some who resisted. A last alliance of men and elves marched against the armies of Mordor, and on the slopes of Mount Doom, they fought for the freedom of Middle-earth.
Dobra, jesteśmy już w samej grze. Na początku mamy trzech bohaterów. Mamy tutaj Elronda, Isildura oraz Elendila. Isildur chyba każdy wie jest królem Gondoru, a czy był królem Gondoru, ponieważ to się dzieje w przeszłości. I musimy teraz pokonać Saurona, a w zasadzie zdjąć mu pierścień z palca. Tutaj mamy elfów siekających wrogów nieźle. A naszym zadaniem jest pokonać, to się chyba nazywali herszt orków, no, czyli ci z taką tarczą. Znaczy nie tarczą, tylko jakby to nazwać. No w każdym razie rozumiecie mi, o co mi chodzi. I ciach, ciach, ciach i po wszystkich. Już grałem tutaj trochę na zapisie moim czwartym i doszedłem jedynie po pokonaniu Saurona i trochę tam dalej, już wam dalej nie będę spoilerował, ponieważ to dopiero potem zobaczycie. I jeszcze jednego musimy herszta pokonać. Tylko gdzie on teraz jest? Gdzie on teraz jest? O, tutaj jest, dobra. Widzicie, tutaj jest wprowadzono kontratak. Jeśli tego nie było w poprzednich seriach typu Batman, ponieważ nie grałem w Batmana LEGO. I teraz tak. Przyjdzie Sauron. Sauron oczywiście się wkurzy. Zacznie siekać wszystkich. Czy to teraz? Czy to teraz? Czy jeszcze nie? Oj nie, jeszcze nie, przepraszam was.
Teraz musimy magicznym mieczem Narsilem. Musimy się zamienić w Isildura. No dawaj. Czemu ja na niego nie mogę trafić? Dobra. To stop. I S. Ej, fa. No ej. Czemu się nie mogę zamienić? Ej. Aha, zły przycisk, czy co? No, ej, czemu mi to robisz, gro? Ej, czemu ja się nie mogę? No i dobra. Mały fail na początku, chyba to wytnę, dobra. Dobra, wyciąłem mały fragmencik, gdzie sfailiłem nasz magicznym sposobem. Nie w tego się chciałem po prostu zmienić. No i dobra, teraz musimy pokonać znowu trzech hersztów, tylko tym razem są na wieży. Wieże te można niszczyć tylko i wyłącznie Narsilem. Czyli ciach, ciach, ciach. I po orkach. Dobra, jeszcze tego orka załatwimy. Super. Jeszcze jedna wieża nam została. I herszt bandytów do pokonania. Piękny kontratak. Znaczy blokada i kontra, dobra.
Victory was near,
I pięknie, pięknie, pięknie. Dobra, tutaj mam coś do wykopania, ale już niestety nie mam łopaty, ani psa, ani nic, cokolwiek, co w tej grze kopię.
but the power of the ring could not be undone.
Moc pierścienia była niepokonana oczywiście. I Sauron przybywa. Będzie teraz siekał nas wszystkich, jak popadnie. A my musimy go pokonać. Jak go pokonać? Pokonać go będziemy mogli w taki dziwny sposób. Musimy mu zniszczyć tą jego buławę, czy cokolwiek to by było. Buława, różdżka, jak to chce tak to nazywać. I musimy unikać wszystkich jego ataków pierwszych. Oczywiście nie możemy chodzić tak w kółko, ponieważ on będzie chodził cały czas za nami. Do niczego nie doprowadzi. Musimy doprowadzić do tego... Kurde, już mam mało HP. Musimy doprowadzić do tego, aby buława mu utknęła w ziemi. Czyli do czegoś takiego właśnie. Tylko teraz muszę się zamienić Elrinda, bo nie wiem, czemu on ma teraz miecz. Nie wiem, what the fuck. Dobra. Nie, przepraszam was, bardzo, bardzo, bardzo. To Elendir był... Znaczy jak on ma? Elendil był królem, a Isildur był jego synem. Przepraszam was za tą małą wpadkę. Porąbało mi się niestety. I teraz on przy każdym uderzeniu będzie taki wulkanik tworzył. Śmieszny. No widzicie, wulkanik, wulkanik.
I jego buławę też chyba możemy tylko zniszczyć Narsilem. Nie jestem pewien. Tak w ogóle, nie czytałem Boże, nie czytałem Władcy Pierścieni. Jedynie oglądałem filmy i wszystkie moje porównania będą się opierać na filmach, a nie na książce. Tak tylko żeby było. Czasami od czasu do czasu będę mówił, co jest podobnie, co i co w ogóle. Dobra. Zniszczyliśmy już drugi szczebel, tak jakby tej buławy. Jeszcze tylko jeden pozostał i się włączy cutscenka. No i dobra. Nie masz czegoś nowego w zanadrzu. Już chyba wszystkie twoje ataki widziałem. I w ogóle jest on za duży, za duży. On w filmie był dużo, dużo mniejszy. Był, co prawda, większy od ludzi, ale nie był od nas pięcio czy tam sześciokrotnie większy. To trochę przesadzili. No cóż, Lego, Lego, jeszcze raz Lego. Jeszcze raz Lego. No, wulkany, wulkany. Znaczy, wulkany, gejzery, gejzery. Chociaż gejzery były z wodą, a te są z lawą, ogniem. Kij wie, co to jest tak naprawdę. Utknęła? Jest, utknęła. Teraz tylko rozwalam jeszcze ten szczebel buławy i włączy się cutscenka.
It was in this moment that Isildur, son of the king, took up his father's sword. Sauron, the enemy of the free peoples of Middle-earth, was defeated.
Oczywiście nieważne jaka była sytuacja, zawsze musi być coś z nutką śmiechu wprowadzone do serii LEGO.
The ring passed to Isildur, who had this one chance to destroy evil forever.
Pomieszający się pierścień.
Isildur, hurry! Follow me.
I tutaj ja zatrzymam i zobaczę, jak się wszystko nagrywa. Okej, wróciłem. Teraz jesteśmy Isildurem ze złamanym mieczem Narsilem oraz Elrondem, czyli no, władcą elfów, nie wiem. Zapomniałem już tak naprawdę, kim on dokładnie był. I Narsil, jak możecie już pamiętać przed chwilą, może niszczyć te wieże, a one się tu pojawią. I tutaj posąg zapisu. Nawet nie wiem jeszcze, co to jest, bo go nie używałem. Zobaczę, o co chodzi.
Aha, no to całkiem spoko, całkiem spoko. I posąg zapisu wykorzystany. Tutaj mamy głaz, który możemy rozwalić tylko Gimlim. Niestety my go nie możemy nawet zdrasnąć. I dobra, tutaj mamy kasę, kasę, kasę oczywiście. I elfy mogą wysoko, wysoko skakać, zauważyłem właśnie. Dobra, siup, siup. Niszczymy oczywiście to. Kasa, kasa i jeszcze raz kasa. Zawsze najważniejsza. I widzimy tutaj wieżę te Mordoru. I możemy je zniszczyć Narsilem oczywiście. Zamany, no ale jeszcze swoich efektów nie zatracił. Ja, okej. No fuck. Całą kasę stracę. Ja chcę mieć prawdziwego. Prawdziwego. W sumie to co tu jest prawdziwe? Wojownik może być? Nie wiem, szczerze mówiąc, dobra. I tutaj mamy kolejne rzeczy. To mamy orków. Zabijemy orków wszystkich oczywiście. Jesteśmy mistrzem elfów i w ogóle szpan razy 3. Fuck, dobra, ej, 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 no nie! I straciłem na całą kasę prawie już. Masakra. Dobra, niszczymy tę wieżę i możemy tam skoczyć. Okej, tutaj mamy coś, coś, coś. Są Saurona. 1 na 5, czyli jest ich 5 na tym poziomie. Tylko pytanie, czy w trybie fabularnym będziemy mogli je wszystkie zniszczyć. Dobra. I tutaj już nie, jeszcze trochę. I tam już dalej wyłączyłem, bo nie chciałem sobie psuć zabawy. Tutaj wyskoczą oczywiście orkowie, jak zwykle. I zaczniemy napieprzać, ja ich zniszczę. Oczywiście. I tutaj mamy wieżę do zniszczenia. No jeszcze. Isildur, znaczy Nars powinien ich niszczyć na hita. Aha, dobra. Jak na hita zniszczy to, a nie może orka zniszczyć jednym uderzeniem. Dziwne. Dobra. Czyli teraz idziemy na górę i widzimy taką zielone liście. Nie wiem, co to jest nawet. Dobra. O, widzę kolejny, drugi posąg Saurona. Zniszczyłem go oczywiście. Come on, come on. Super. Wow, dobra, prawie bym spadł. I on może wysoki skok, a on nie może. Taka jest różnica pomiędzy ludźmi a elfami. Dobra, spychamy to. Dobra. No koniec już, dobra. Zamieniamy się w Isildura i pędzimy dalej. Zobaczymy, co jest tutaj, bo jestem tego ciekaw. O, proszę bardzo. Mini zestaw. To naprawdę to jest kufer skarbów. Nie wiem, jak to będę jeszcze nazywał. Nie wiem, jak to się oficjalnie nazywa. Ale dla mnie to będzie część mini zestawów po prostu.
Hop, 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 dobra. O, widzę, że tam była przeszkoda, nawet nie zauważyłem. Trolololo. I wchodzimy na górę. Ciach, ciach, ciach. Nagrywa się, nagrywa się, dobra. Bo tutaj z moim programem zapomniałem, jak się on nazywa nawet. Potem wam powiem. Nie pokazuje mi FPS-ów, tylko pokazuje, że nagrywa. I dlaczego w ogóle, że oni używają Fraps? Ponieważ coś mi się dziwnego dzieje z moją kartą graficzną. I no cóż, Frapsem nie wiem, czy bym to nagrał w ogóle. Mam kolejne dwa posągi Saurona. Trzeba je zniszczyć oczywiście, bo Sauron jest zły, a ja jestem dobry. Ha, ha, ha. I niszczymy tych. Ciekawe, co będzie po prologu, kim będziemy grać i w ogóle. Tutaj bardzo ciekawi, dobra. Kontratak pięknie wyprowadzony. I z buta wjeżdżam. Ej, ej, jeszcze nie, jeszcze nie. Ej, czekaj, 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 czekaj. Jakie piękne salto w tył. A on może, o, może salto w tył, jak fajnie, dobra. Super, niszczymy to. I okej. Zobaczymy, co tu jeszcze jest. Jakieś tam odłamki. I tutaj coś prawdopodobnie z wybuchami związane, że nie możemy tego jeszcze rozwalić. Dobra. Wchodzimy przez szczelinę i co to jest? Co to jest? Czyżby to była właśnie... O, mam prawdziwego bohatera. Czy jednak prawdziwy bohater? Dobra. I tutaj moglibyśmy zniszczyć pierścień, ale...
Cast it into the fire!
I gdyby to zrobił, nie musielibyśmy się teraz znowu toczyć tego wszystkiego od nowa.
But the hearts of men are easily corrupted, and the Ring of Power has a will of its own.
Dobra, ja się już zamknę.
It betrayed Isildur to his death. And some things that should not have been forgotten were lost. For 2,500 years, the ring passed out of all knowledge. Until the ring came to the creature Gollum, who took it deep into the tunnels of the Misty Mountains. For 500 years it poisoned his mind.
But something happened then the ring did not intend. It was picked up by the most unlikely creature imaginable.
What's this?
A hobbit, Bilbo Baggins of the Shire.
A ring.
No i cóż, niestety, stety, na tym zakończymy pierwszy odcinek. On się ukaże 23 listopada, czyli jeszcze dzisiaj jest 20:42. Ja się biorę za montowanie i zaraz go wrzucę na YouTube. No, postać do kupienia. Dwie, trzy. Trzy postaci nowe do kupienia, dobra. Prawdziwy bohater, zobaczymy, o co to wszystko chodzi. No, o jakiś róg. Eorlund, siwowłosy. Chyba tak go zwał. Dobra. Mamy 33 tysiące, nasza pierwsza kasa. I nawet nie pisało, co to jest, dobra. Czy tu są srebrne monety? Po pierwszy raz są zamiast złotych srebrnych, no spoko. I na tym ja już zakończę. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach serii Zagrajmy w LEGO Władca Pierścieni. Na razie.